Witajcie drodzy w kolejnym odcinku. Coraz bardziej odczuwałem potrzebę posiadania podglądu na żywo w moim dronie, czyli tak zwanego F P V, czyli First Person View. I doszedłem do wniosku, że muszę coś kupić. Chciałem kupić jakiś droższy zestaw, aczkolwiek byłem u mojego znajomego, który pokazał mi jeden z tańszych, jak nie najtańszy zestaw. Odbiornik, nadajnik, monitor. I do tego, do czego ja będę potrzebował, czyli głównie, żebym widział parę młodą, którą będę fotografował czy tam filmował podczas pleneru. Nie potrzebuję zbyt wiele, bo tak naprawdę będę, będę odlatywał na góra pięćdziesiąt, może sto metrów. Wszystko będzie w zasięgu wzroku się odbywało, więc potrzebuję tak naprawdę na monitorze widzieć po prostu dwie plamy, białą młodą i czarną młodego. To jest to, do czego ma mi służyć, e, służyć cały podgląd. Dlatego też zdecydowałem się na niekupowanie żadnych porządnych monitorów, e, ani jakichś nadajników super jakości, tylko po prostu najtańszy zestaw. I przyszło teraz podpięcie tego. Jako że z modelarstwem mam bardzo mało wspólnego, jedyne za dzieciaka lepiłem jakieś samoloty, to po prostu no, chciałem zobaczyć, bo nie było za bardzo takich instrukcji w moim zestawie, którym, który mi przyszedł, więc szukałem czegoś na internecie i nie znalazłem na polskich stronach żadnego filmiku, jak to podpiąć. A że część z Was może nie zna dobrze angielskiego, to pokrótce pokażę Wam po prostu, jakim sposobem ja podpiąłem ten zestaw i on działa. Powiem Wam tak o, na dzień dobry one są te kabelki już pourywane, tam były końcówki, tam były różne końcówki w tych, w tych kablach, ja je po prostu poucinałem, ponieważ polutuję to na sztywno. I teraz tak, robimy to wszystko na przykładzie Phantoma dwójki. Zobaczcie, w nim, w jednym z miejsc wystają cztery takie kable. I od teraz mojej prawej strony mamy kabel żółty, brązowy, czerwony, brązowy. Żółty, brązowy, czerwony, brązowy. Pierwsza para żółty, brązowy jest od transmisji wideo, natomiast druga para czerwony, brązowy to jest po prostu zasilanie. I teraz mając nasz nadajnik, mieliśmy y, takie końcówki. Ta jest w ogóle niepotrzebna jedna końcówka, ale zacznijmy od lewej strony. W tym nadajniku to jest T S osiemdziesiąt, to jest T S osiemset trzydzieści dwa. Mamy od lewej strony czerwony i czarny, czyli to jest nasze zasilanie. Tak jak Wam mówiłem, podpinamy do zasilania w naszym dronie. Kolejne dwa przewody, które będziemy potrzebowali, to jest żółty i czarny. Czarny to jest masa od naszego sygnału wideo, żółty to jest nasz sygnał wideo. Czerwony, który występuje tutaj po środku, jest nam do niczego niepotrzebny i zaraz go obetniemy całkowicie. Tu była też jakaś wtyczka, dlatego jeszcze dynda na tym czerwonym. Więc podpięcie nadajnika, myślę, mamy z głowy. Podpinamy pod zasilanie i pod e, wideo. Teraz tak, o, pozostał nasz nam e, odbiornik.
który ma dwa wyjścia. Czerwone, czyli prawdopodobnie to jest audio, żółte wideo. Oraz tutaj mamy wtyczkę z takim kabelkiem. Tutaj mamy napisane D C dwanaście, czyli wiecie co to oznacza, że tutaj podajemy napięcie dwanaście woltów. I tutaj sobie obciąłem końcówkę i mamy czarny i czerwony, czyli analogicznie minus i plus. A natomiast nasz monitor posiada trzy wyjścia. Czerwone na zasilanie, białe na białe, a żółte na wideo. Białe prawdopodobnie będzie chyba audio, ale nie jestem pewien. Więc analogicznie żółty spinamy z żółtym. Kurczę, nie mam statywu, nie wziąłem tak na szybko, to nagrywam. Ale zobaczcie, żółty spinamy z żółtym. Do czerwonego będziemy potrzebowali podpiąć zasilanie. Też był kabelek do tego taki specjalistyczny, który gdzieś posiałem. Jest, znalazłem. Był taki kabelek też z jakąś dziwną końcówką, którą obciąłem. Znaczy to była końcówka prawdopodobnie do tych pakietów modelarskich do baterii. Ja ją obciąłem. I teraz tak o, do monitora możemy podać napięcie wejściowe z noty katalogowej, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale było między chyba siedem a dwadzieścia cztery wolty. Natomiast nasz odbiornik będzie pracował tylko na dwunastu woltach, więc yy, ze względu na to, żeby nie używać dwóch oddzielnych baterii, nasz monitor będzie pracował również na dwunastu woltach. Ja uniknąłem kupowania baterii modelarskiej yy, oraz ładowarki do niej i zrobiłem, rozwiązałem to za pomocą yy, trzech Lionów. Czwarty mam, żeby rozłączone to wszystko było, bo tu kabelki dyndają. Za pomocą trzech Lionów, które mają cztery dwa wolty po naładowaniu. Nominalnie mają trzy siedem, znaczy w nocie katalogowej, jeżeli byście szukali. To są ogniwa litowo-jonowe osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Jeżeli chcecie zobaczyć, skąd takie dostać po złotówce, dwa złote, zobaczcie mój filmik o, o pozyskiwaniu właśnie baterii osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Tam wyjaśniłem, skąd nabyć takie ogniwa. I w tym momencie pod, będę podpinał wszystko pod wszystko, czyli nasz monitor i odbiornik za pomocą tej baterii, za pomocą tej baterii. Jak to podpiąć? Tak jak mówiłem, tutaj mamy od monitora urwane kabelki, więc podpinamy czarny do czarnego, czerwony do czerwonego, czyli plus do plusa, minus do minusa i w odbiorniku robimy to samo. Spinamy to, lutujemy to. Będziemy mieli wtedy coś takiego, żółty z żółtym i wszystko do zasilania. Natomiast e, tam, jak mówiłem, muszę też zlutować wszystko i zaraz jak to polutuję, to Wam pokażę, jak to wygląda. E, tutaj Wam wstawię jeszcze schemat. Na schemacie widzicie e, konkretne połączenie tego wszystkiego. E, no i wracamy po krótkiej przerwie. Pstryknę i to się zaraz zrobi. Zobaczcie, pstrykam i wszystko będzie polutowane. Tak jak mówiłem, na szybciocha to zmontowałem.
Podpięte jest tak jak mówiłem wszystko. Bateria mi się teraz ładuje, nie jestem w stanie sprawdzić, czy wszystko jest dobrze podpięte, ale mam nadzieję, że wszystko jest dobrze podpięte, ponieważ jedziemy na test. Będzie ze mną cały winowajca tego zamieszania, czyli Grzesiu, który namówił mnie na ten zestaw właśnie. W sumie dzięki niemu parę, parę ładnych stówek zaoszczędziłem, nie wydając na droższe zestawy. Ok, tak jak mówiłem, wszystko jest już polutowane. Tutaj jest przylepione na, na razie na patencie jakimś, ale się trzyma. Podpięte jest tak jak mówiłem i tak jak mówiłem też nie sprawdzałem jeszcze tego, więc mam nadzieję, że to zadziała teraz, że nie odpalić jakiś inny dron czy coś innego. Tutaj jest też troszeczkę rozgardiaż, nie jest to poukładane. Lajonki mam przyczepione na, na bezpośrednio na pilocie, a tutaj cały, cały ten burdel mam na razie w powietrzu. Później to zorganizuję, teraz chcemy zobaczyć, czy to na razie będzie działało. A jak będzie działało, to zobaczymy. E, tutaj nie zrobiłem żadnego przełącznika, tylko po prostu jest wtyczka. E, wtyczka, która w momencie podpięcia załączy mi e, monitorek razem z odbiornikiem. Także nie zapomnę na pewno odłączyć tego i nic mi się nie rozładuje przez noc czy coś. Jak widzicie, szum wyłapuje z tego wybuchu wielkiego.